Rutewka Delawaya należy do moich ulubionych bylin, ale również do tego grona zalicza się zatrwian szerokolistny, o którym dziś będzie mowa. Ta bylina w dalszym ciągu jest jeszcze słabo znana w naszym kraju i mało rozpowszechniona, a w naturze rośnie głównie w rejonie Bułgarii czy też w Besarabii. To są rejony południowo-wschodniej Europy. Tam też ten zatrwian rośnie na, w suchych miejscach, w suchych miejscach, na wybrzeżach. Dlatego też jest to roślina bardzo odporna na suszę. Zatrwian szerokolistny do złudzenia może niektórym przypominać gipsówkę. Tyle, że kwiaty gipsówki są w kolorze głównie białym lub też delikatnie różowym. A tutaj widzimy barwy fioletowe. Kwiatów na pojedynczym, pojedynczym kłosie jest bardzo dużo, ale są one bardzo małe. Ale to właśnie ten fakt powoduje, że ja osobiście pokochałem tę roślinę, bo ja lubię takie byliny, które mają kwiatostany w kształcie, czy też po prostu przypominające, przypominające taką mgiełkę, chmurę. Spójrzcie również na te liście, są one dosyć grube, nasączone zielenią i częściowo zimozielone, zwłaszcza w łagodne zimy. I tworzą takie rozety. Tyle, że to jest roślina, która dosyć wolno się rozrasta, więc potrzeba po prostu czasu, żeby wytworzyła taką no, mocną i też dużą, zwartą kępkę. Dlatego też, jeśli macie taką możliwość, to kupujcie od razu więcej sadzonek tej rośliny, ponieważ wtedy będziecie mieli lepszy i szybszy efekt. Nie będzie trzeba czekać wielu lat. Jest to bylina, która doskonale komponuje się z hortensjami bukietowymi, chociaż tutaj z tyłu są duże czosnki, więc akurat te czosnki troszkę odbierają uroku właśnie temu zatrwianowi. Natomiast ta bylina może być sadzona również na ogrodach, w ogrodach typu śródziemnomorskim lub też po prostu na stanowiskach bardzo suchych, ponieważ jest to bylina, która nie wymaga tak naprawdę naszej, naszego dużego nakładu pracy, zwłaszcza podlewania. Ona wytrzyma naprawdę bardzo duże susze i jest zupełnie odporna właśnie na te niesprzyjające warunki. Gleba dodatkowo powinna być przepuszczalna, średnio żyzna i jak już mówiłem, stanowisko powinno być względnie suche. Jeśli ten zatrwian rósłby na glebach ciężkich, no to niestety, ale do kolejnej wiosny nam nie doczeka. Stanowisko powinno być słoneczne. U mnie rośnie w półcieniu i jakoś sobie daje radę, ale podejrzewam, że gdyby ten zatrwia, zatrwian rósł w słońcu, no to wtedy efekt byłby jeszcze lepszy.
Po kwitnieniu możemy mm, takie kwiaty ściąć albo zostawić na rabacie, ewentualnie jeszcze, gdy roślina kwitnie, możemy kwiatostany ściąć i zasuszyć, bo ten zatrwian również, jak w przypadku zatrwianów jednorocznych, bardzo dobrze zachowuje barwy. I najważniejsze, jest to roślina mrozoodporna w naszym kraju.